Witam Was. Cieszę się, że chcieliście przyjść i posłuchać tego, co się stało w moim życiu, o tym, co się stało w moim życiu, że chcieliście, że chcecie też posłuchać o tym, co się dzieje dzisiaj. I chcę wam powiedzieć, że Bożym celem dla człowieka od początku, kiedy Bóg człowieka stworzył, jest zjednoczenie się z człowiekiem. To jest Boży zamysł od początku. Bożym zamysłem nigdy nie było być z dala od człowieka. Więcej powiem, Bożym zamysłem nigdy nie było być osobno od człowieka. Wiele się mówi o tym, co Bóg, tak pastor powiedziała, jak Bóg nas uratował i to jest bardzo ważna rzecz, jak Bóg ratuje ludzi. I Bóg ratuje, ale wiecie, czemu Bóg ratuje ludzi? Bo musi. Bożym celem nigdy nie było ratowanie ludzi. Ja mam dwoje dzieci, Sarę i Wiktora. Jak patrzę na nie, to moim celem nigdy nie było ani nie jest ratowanie tych dzieci. Jak muszę, to ich ratuję. Muszę. Jestem zmuszony. Bóg został zmuszony, żeby uratować człowieka. Był zmuszony. Kto go zmusił? My go zmusiliśmy. Ludzie zmusili Boga, żeby ich uratował. Natomiast Bożym celem było zawsze zjednoczenie się z człowiekiem. I to powiem tak. Wielu ludzi twierdzi, że jestem arogancki i chamski w tym, co mówię i że to nie jest od Boga. Ponieważ ja uważam, że jak człowiek narodzi się z Bożego Ducha, rozumiecie, kochani, to nie wiadomo już, gdzie człowiek się kończy, a gdzie Bóg się zaczyna. Dlaczego? Dlatego, że rodzi się nie nasza psychika z Bożego Ducha, rodzi się nie nasze ciało, czyli nie nasze zmysły, prawda? Tylko rodzi się nasz duch. Coś, co było martwe. Bo schodzi człowiek tutaj na ziemię w 1/3 martwy, wiecie o tym. Pewnie słyszeliście, nie wiem ilu z was, nie znam was, kochani, nie wiem ilu z was nie słyszało jeszcze nigdy Ewangelii, ale chcę, żebyście widzieli bardzo ważną sprawę. Każdy człowiek, który przychodzi tutaj na ziemię, który się rodzi, jest w 1/3 martwy.
W Kościele katolickim to się ładnie nazywa grzech pierworodny. Grzech pierworodny. Ładnie nazwane jest, natomiast nieczytelne dla człowieka. Co to jest grzech pierworodny, skoro dziecko nigdy nie zgrzeszyło? I tak sobie zadaje każdy człowiek takie pytanie, bo dla człowieka zgrzeszyć to znaczy zrobić coś złego. To jest grzech. Ale grzech to nie jest zrobić coś złego. Wiecie, można być super grzesznikiem robiącym super dobre rzeczy. Piekło jest pełne porządnych, dobrych ludzi. Nawet myślę, że więcej jest w piekle dobrych ludzi niż złych. Jest takie moje subiektywne odczucie. Coś wam przeczytam, pozwólcie, zanim powiem wam kilka słów o moim życiu. W Księdze Ezechiela jest taki tekst, przedziwny tekst. Mówi Bóg tak, o Izraelu mówi. A z twoim narodzeniem było tak, gdy się narodziłeś, nie przecięto twojej pępowiny i nie obmyto cię wodą, aby cię oczyścić. Nie wytarto cię solą i nie owinięto w pieluszki. Żadne oko nie spojrzało na ciebie, aby zlitować się nad tobą i uczynić dla ciebie jedną z tych rzeczy. Lecz porzucono cię na polu, brzydząc się tobą w dniu twego narodzenia. A gdy przechodziłem koło ciebie i widziałem cię tarzającą się w twojej krwi, wtedy odezwałem się do ciebie leżącej we krwi. Żyj! Żyj! Niektórzy do mnie mówią, kiedyś byłeś przestępcą, teraz jesteś dobry. Ja mówię, w ogóle nie jestem dobry. Nie jestem dobrym człowiekiem. Jestem żywym człowiekiem.
Amen.
Byłem martwy, a jestem żywy.
Amen.
Ja nie byłem zły, a jestem dobry. Żeby stać się dobrym, można przejść resocjalizację, tak zwaną. Można iść na terapię i stać się dobrym. Jak ktoś chce być dobry, to może iść na AA. Albo na inną terapię odnawiania wspomnień, czy jeszcze inne dziadostwo. Bóg nie czyni ludzi dobrych. Bogu nie zależy na tym, żeby człowiek był dobry. Dobre rzeczy są skutkiem. Skutkiem. Jeśli jesteś żywy, tak? To nie ma problemu, żeby płynęło z ciebie dobro. Ja dzisiaj kocham wszystkich ludzi. Wszystkich ludzi kocham. Biednych tak też. Powiem ci jak. Kiedyś jechałem sobie do kościoła, jak jeszcze nie prowadziłem swojego kościoła, jechałem sobie autobusem do kościoła zielonoświątkowego w Warszawie. Jechałem sobie sam, jeszcze moja żona nie znała Pana Jezusa, jeździłem sobie sam do kościoła. W domu uważano mnie za dziwaka, bo w ciągu 10 miesięcy z mordercy, bandyty, dealera zamieniłem się w świętego człowieka, który się zaczął modlić, szukać Bożego prowadzenia. To był szok dla wszystkich. I jeździłem sobie do kościoła, zaraz powiesz, poczekaj. I wsiadłem sobie do tego autobusu. I wiesz co? Bóg mnie uczył, co to znaczy kochać. I na końcu autobusu siedział śmierdzący pijak. Kto wie, jak śmierdzi pijak? Wiecie? No.
I to nie był pijak elegancki. To był pijak zajechany jak koń szmaciarza. Rozumiesz, o czym mówię? I siedział tam sobie na końcu autobusu. I stoję sobie i miałem dwa przystanki do przejechania. I słyszę głos Bożego Ducha, po coś wam powiem. Bóg mówi.
Amen.
I to ludzkim głosem. I nie tylko w dziwnych okolicznościach przyrody. Tylko mówi non-stop i to wyraźnie. I nie mówię o tym, że się go czyta w Biblii. Ja mówię, że Bóg mówi. I wtedy do mnie powiedział ten Bóg: usiądź tam koło niego. Wiesz, co chciałem powiedzieć? Precz szatanie. Bo wydawało mi się, że nigdy w życiu nie mogę usłyszeć takiej rzeczy od Boga. Ja byłem w tamtym czasie bardzo porządnie poukładanym protestantem. Dzisiaj mi się ktoś pyta, czy ty jesteś protestant, czy katolik. Ja mówię, ja nie wiem już, kto ja jestem. Protestant, katolik, nie wiem. Ale wiesz co? Bóg jak do ciebie mówi, to nie jest tak, jakby do ciebie mówił jakiś tam człowiek. Tylko On zaczyna cię pchać. I to zaczyna być dla ciebie uciążliwe. Takie to jest ciężkie. I ja mówię, dobrze, Panie, usiądę koło Niego. Usiadłem obok Niego. Wiecie co? Tam było wiele wolnych miejsc. Usiadłem koło Niego. Śmierdział jak trzeba. I usłyszałem drugi raz głos Boga w swoim duchu. Artur, czy wiesz, że umarłem też za Niego? Tam na krzyżu Golgoty. Jezus Chrystus umarł za tego pijaka. Coś ci powiem, gdyby tylko był ten pijak na świecie, ten menel, to Jezus Chrystus umarłby tam za niego.
A czy wcześniej myślałeś o Bogu, jak prowadziłeś taki tryb życia?
Ja olewałem Boga i wszystkich dookoła.
Olewałeś. A co nastąpiło w tobie, że tak nagle się nawróciłeś?
Zaraz ci powiem. Zaraz ci powiem, co się stało.
Nie tylko autobus i głos Boga.
Nie, wtedy, kiedy siedziałem w autobusie, kiedy stałem, kiedy siedziałem koło tego pijaka, byłem już nowonarodzonym człowiekiem. Wtedy już rozpoznawałem miłość. Jak miałem 17 lat, zabiłem człowieka. Pierwszy raz trafiłem do więzienia za zabójstwo. Swoje 18 urodziny spędzałem w zakładzie karnym, w areszcie śledczym, na oddziale psychiatrii sądowej. Wiecie, bo od razu mnie skierowali na 6 miesięcy badań psychiatrycznych. Zmasakrowałem człowieka. Człowiek miał połamane 70% kości.
I co po tylu latach powiesz mi za to, co zrobiłeś?
Co ja tobie powiem?
Tak, co mi powiesz na przykład?
Nikogo się nie boję, niczego się nie wstydzę, nie mam wyrzutów sumienia. Bo Jezus Chrystus umarł za mnie na krzyżu Golgoty.
No dobrze, ale zabiłeś człowieka.
Jezus Chrystus umarł za mnie na krzyżu Golgoty.
Sumienie cię nie dręczy?
Jestem wolny jak sanki w maju.
A sumienie?
Moje sumienie wyleciało ze łzami w sztumie 13 lat temu.
Mhm. Czy to były szczere łzy?
Jak najbardziej, dotknij mnie.
Przeprosiłeś Boga za to?
Za wszystko.
Ale tylko będąc w kościele, klęcząc na kolanach?
Tak, tak klęcząc na kolanach. A On mi przebaczył.
Za zabicie? A znasz przykazanie?
Tak. Jakie?
Piąte: nie zabijaj.
A słyszałaś o tym, że Jezus Chrystus umarł na krzyżu za wszystkie grzechy ludzi?
Ale Jezus nie zabił nikogo. On oddał życie, a ty zabiłeś.
Dlatego Jezus umarł za moje morderstwo.
A to jest jedno z drugim. Co ma jedno z drugim wspólnego? Wytłumacz mi, bo słucham.
Już ci wyjaśniam. Jeżeli idziesz ulicą i ktoś do ciebie strzela, bo jesteś winna, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Bo nagrzeszyłaś, tak?
Po rachunki. Mhm.
I ja cię zasłonię swoim ciałem.
Zrobiłbyś to?
Tak.
Czy tylko mówisz teraz tu w tym miejscu?
Zrobiłbym to. A czy ty byś to zrobiła?
Ja też. To powiedz mi, co cię skłoniło, żeby prowadzić taki tryb życia, jaki prowadziłeś wcześniej, zanim zostałeś nawrócony.
Posłuchaj mnie wyraźnie. Posłuchaj mnie wyraźnie, co teraz ci powiem.
Mhm.
Jakbyś dziś umarła, dokąd pójdziesz?
Nie wiem, do czyśćca.
A ja gdzie? Czyśćca nie ma.
A co jest piekło i niebo?
Tak.
A sama modlitwa mówi, jaki Ojcze Nasz. Znasz modlitwę Ojcze Nasz?
Gdzie byś poszła, jakbyś dziś umarła?
Jako w niebie, tak i na ziemi.
Gdzie byś poszła, jakbyś umarła dziś? Do piekła czy do nieba?
Nie wiem, na co zasługuję.
I coś ci powiem.
To jest w rękach Boga.
Posłuchaj, teraz to ci powiem. I najpierw związuję cię, duchu religijny, który niszczy jej umysł.
Słucham.
Przeklinam cię w imieniu Jezusa Chrystusa i teraz zabraniam ci działać w jej duszy. Nie pozwalam ci wpływać na jej umysł i emocje. I teraz posłuchaj. W imieniu Jezusa Chrystusa w liście do Efezjan jest napisane: łaską, czyli niezasłużoną przychylnością jesteście zbawieni. Nie z was to, Boży to dar. Nie z uczynków, aby się ktoś nie chlubił. I
Ale wiem, co osiąga?
jeszcze raz, posłuchaj mnie teraz, duchu kłamliwy, niszczący. Zabraniam ci działać i wpływać na jej umysł. W liście do Efezjan, w namaszczonym, natchnionym przez Bożego Ducha Słowie Bożym jest napisane: łaską, czyli niezasłużoną przychylnością jesteście zbawieni. Nie z was to, Boży to dar. Nie z uczynków, aby się ktoś nie chlubił. Nie można zasłużyć na niebo.
A na co zasłużysz?
Każdy człowiek łącznie z tobą zasługuje na piekło. Jeżeli oddasz swoje życie Jezusowi, pójdziesz do nieba. Jeżeli nie, pójdziesz do piekła.
Czyli niebo jest.
Jest, jest. Jeżeli chcesz się tam dostać, możesz tylko i wyłącznie zaufać, że Jezus umarł za twoje grzechy.
No to mówię.
Za wszystkie twoje grzechy. Czy możesz sobie zasłużyć? Tak? Skoro On umarł, dołożysz coś do Jego śmierci?
Dołożysz coś do jego śmierci?
Nie wiem.
Więc posłuchaj.
Nie odpowiem ci teraz.
Więc musisz wziąć Słowo Boże i zrozumieć bardzo ważną kwestię, że Boga nie można zaspokoić swoimi dobrymi uczynkami. Do Boga można przyjść i powiedzieć: jestem grzesznikiem, zasługuję na śmierć, ale dziękuję Ci, że Twój Syn Jezus został ukrzyżowany zamiast mnie. Ja powinienem wisieć na krzyżu Golgoty. Ja, Ty i każdy z nas. Bez względu na to, czy zamordowałeś człowieka jak ja, czy tylko nienawidziłeś kota sąsiadki. Zapłatą za każdy grzech jest śmierć. I nie ma takiego człowieka na ziemi, żeby mógł zasłużyć sobie na Bożą przychylność. Bo Bóg jest święty. Bóg jest jak prąd elektryczny. Jak 10 tysięcy volt. Nie można przyjść i powiedzieć: Bozia, otwieraj mi niebo, bo byłem dobry, bo chodziłem do kościoła, bo przyjmowałem sakramenty, bo byłem porządnym człowiekiem. A Jezus stanie przed tobą i powie: jednego ci brak. Te wielkie święte słowa, jednego ci brak. Tak jak było z tym człowiekiem, który przyszedł do Jezusa i powiedział: przestrzegam przykazań. Czy wystarczy, abym wszedł do nieba? A Jezus mówi do niego: sprzedaj wszystko, co masz i chodź za mną. Ilu jest kozaków dzisiaj? Jezus od razu postawił tego biznesmena w miejscu zera. I ten biznesmen spuścił swoją głowę i zrozumiał, że tylko może być zbawiony z łaski. Ja kiedy zabiłem człowieka, byłem człowiekiem pysznym. Uważałem się za kogoś wielkiego. Do więzienia poszedłem jak do siebie. Całe życie szukałem autorytetów. Mój ojciec był alkoholikiem, nie był człowiekiem, który był dla mnie kimś istotnym, kimś ważnym. Zawsze szukałem ojców. Dzisiaj świat jest pełen deficytu ojcostwa. Ja nieraz mówię, że nie każdy osobnik płci męskiej to jest w ogóle facet. Bo to jest prawda. A nie każdy facet to jest ojciec. Bo napłodzić to każdy idiota potrafi. Ojciec to jest ten, kto weźmie autorytet. Ojciec to jest ten, kto weźmie syna, córkę i wyniesie ponad siebie. To jest ojciec. Ja nigdy nie miałem pojęcia o ojcostwie. Nigdy nie miałem ojca. Ja szukałem ojców w ludziach, którzy byli ode mnie silniejsi, którzy byli według mnie mądrzejsi. Więzienie nie stanowiło dla mnie problemu. Bo tam czułem się akceptowany. Wiesz, co to znaczy, jak jesteś akceptowany? Każdy chce być akceptowany. Każdy chce, żeby usłyszeć, jesteś w porządku, jesteś okej. Nie lubimy, jak nam się w oczy wykrzykuje krytykę. Nie lubimy, jak nam się mówi, że nam z buzi śmierdzi. Tak? Nikt nie lubi. Każdy by chciał, żeby go klepali po plecach. Wiesz dlaczego? Bo jesteś stworzony do tego, aby być akceptowanym. Bóg cię powołał, żeby być akceptowanym, ale diabeł ukradł to. Ja nie czułem się akceptowany.
Tam, gdzie ludzie zaczęli mnie akceptować. Wiecie, mój tata przestał pić. Dlatego jeszcze raz mówię, żeby zerwać z jakimś nałogiem, żeby wyjść z jakiejś opresji, wcale nie trzeba poznać Boga. Jest pełno ludzi, którzy w różny sposób wychodzą ze swoich problemów. Mój ojciec wyszedł ze swoich problemów, wiecie w jaki sposób? W taki sposób, że zrozumiał, że coś zawalił w swoim życiu. Zobaczył, że syn trafił do więzienia, że zawalił ojcostwo. Założył firmę, zaczął zarabiać dobre pieniądze. I wyciągnęli mnie razem z mamą za dużą kasę z więzienia po niecałych 3 latach. Wyszedłem za zabójstwo po 2 latach 8 miesiącach. Dostałem 8 lat wyrok, resztę mi zawieszono. Wiesz co, i miesiąc przed moim wyjściem mój ojciec jechał podpisać kolejny kontrakt i zginął w wypadku samochodowym. I wiesz, to już był moment, kiedy ja zacząłem go kochać, bo ja nienawidziłem mojego ojca. Ja mając 15 lat chciałem go zabić. Chciałem go zabić hantlem 5-kilogramowym, dlatego że mi zwrócił uwagę. Ja powiedziałem, jak śmiesz, łobuzie, w ogóle mi uwagę zwracać. Całe życie chlasz. I wydaje ci się, że teraz możesz mnie powychowywać? I wiesz, ja już go zacząłem potem kochać. On mnie wyciągnął z więzienia. I zginął. I wiesz co, nie ma kozaka na śmierć. Ja znam wielu kozaków, różnych ludzi. Ale kiedy stają przed faktem śmierci, już nikt nie kozaczy. Łatwo jest chodzić i się bujać i mówić o różne rzeczy, różne slogany rzucać, a jak staje śmierć przed tobą, tak? Zaczynają być problemy. Ja znam tylko jednego kozaka i tym kozakiem jest Jezus Chrystus, Syn żywego Boga, który pokazał, w jaki sposób można pominąć śmierć. Bo zmartwychwstał. Wiecie, że Jezus Chrystus wstał z grobu? Wstał z grobu! To nie jest historia tylko. Jezus Chrystus wstał z grobu w ciele.
Amen.
Wstał z grobu w ciele.
Amen.
On wstał z grobu w ciele. To jest potężna sprawa. On pokonał śmierć. Śmierć nie mogła go utrzymać. I dzisiaj każdy, kto wierzy w Jezusa Chrystusa, śmierć nie będzie mogła go utrzymać. Wyszedłem na wolność pełen rozgoryczenia, pełen zwątpienia. Zacząłem kraść, zacząłem się bawić, zacząłem pić. Chciałem czuć się bezpieczny. Chciałem czuć się akceptowany i bezpieczny. Ja rozpoznałem, że w tym świecie, jeżeli będę agresorem, to Mnie się będą bali, a nie ja się będę bał. Taki znalazłem sposób na życie. Że mnie, jak się ktoś będzie bał, to już ja nie będę bał się jego. Skoro ja będę atakował, to ja nie będę atakowany. Taką sobie wymyśliłem historię swoją, że tak będę żył. I wiecie, zobaczyłem, że żeby mieć jakiś taki szacunek, takie poważanie, pewną też taką bojaźń, żeby wywierać na ludzi, żeby patrzyli na ciebie z takim szacunkiem połączonym z bojaźnią, z lękiem, to ty musisz mieć pieniądze. Zobaczyłem, że jak się nie ma pieniędzy, tak? To wszyscy cię olewają. To nieważne, czy ty jesteś duży, czy mały, wiesz, o co chodzi? Jak nie masz kasy, jesteś nikim. Ja miałem proste takie myślenie. I wiecie, to właśnie tak jest. Bo jak się nie ma pieniędzy, rozumiesz? To jak się spotyka kogoś, kto ma pieniądze, tak? To zobacz, jak ten człowiek na ciebie patrzy. Wiecie, szczególnie wśród przestępców jest to bardzo widoczne. Ludzie, którzy mają kasę, te bandziory, którzy mają kasę, to tych, którzy nie mają pieniędzy, traktują jak śmieci w ogóle. Dla nich to nikt jest zupełnie. Pieniądz rządzi. Takie są realia. Diabeł